Cześć Leonie, zapraszam Cię dzisiaj na wspólne zajęcia. Jak pewnie wiesz, wczoraj nasza Ziemia obchodziła swoje własne święto i z tej właśnie okazji dzisiaj przy naszym pierwszym ćwiczeniu będą nam pomagać różne minki, które znajdują się właśnie na naszej pięknej planecie. Teraz nasza dolna warga schowa się za górnymi zębami. Świetnie, a teraz spróbujemy na odwrót. Schowamy górną wargę za dolnymi zębami. To już trochę trudniejsze, ale super! Teraz wysyłamy całuski. Teraz będziemy robili balon z naszych policzków i wypuszczali z nich powietrze. Czyli najpierw wciągamy powietrze nosem i robimy balon, a następnie wypuszczamy powietrze ustami. I jeszcze raz. Super! Teraz kląskamy. Uśmiechamy się szeroko i robimy smutną minkę. Świetnie! A teraz kolejne ćwiczenie, do którego będziemy potrzebowali naszej kartki papieru. Mam nadzieję, że macie kolorową, ale jeśli nie, to też się nie przejmujcie. Ja mam białą i najważniejsze jest to, żeby ta kartka była ze zwykłego bloku rysunkowego, ponieważ blok techniczny będzie za twardy i nie będzie nam działał nasz robaczek, którego zaraz zrobimy z tej kartki, a inne kartki takie bardzo cienkie będą znowu zbyt lekkie. Bierzemy naszą kartkę, stawiamy pionowo przed sobą i na szerokość naszego palca robimy zagięcie z góry do siebie. I dociskamy. Albo dociskamy palcem o stół naszą krawędź, albo podnosimy i w powietrzu. Dbamy, żeby były mocno zagięte nasze krawędzie. I następnie znów zaginamy do siebie I jeszcze za każdym razem pamiętamy, żeby dociskać. Kiedy mamy zagiętą, prosimy mamę o pomoc albo tatę i nożyczkami obcinamy końce. Same skosy obcinamy. Następnie rozwijamy i powinno nam wyjść coś takiego. Bierzemy teraz końcówki i zaginamy je w drugą stronę. O. I stawiamy. I teraz decydujemy, gdzie nasz robaczek będzie miał przód. Bierzemy kredkę i dorysowujemy mu oczy. Super! Stawiamy naszego robaczka przed sobą i za pomocą słomki dmuchamy w ten sposób, żeby się rozpłaszczył. I tak robaczek nasz będzie się przemieszczał. Ważne jest miejsce, w które będziemy dmuchać, ponieważ jeżeli dmuchniemy za bardzo z tyłu, nasz robaczek po prostu nam ucieknie. Musimy dmuchać od góry, żeby robaczek mógł się przemieszczać. A teraz kolejne ćwiczenie i ostatnia rzecz z tematyki Wielkiej Nocy. Do naszego kolejnego ćwiczenia potrzebujemy kredek. Wybieramy sobie dowolny kolor i szukamy dwóch takich samych jajek. Te dwa są takie same. Łączymy je ze sobą. Świetnie! Teraz dorosły mówi nam wyrazy, które znajdują się pod jajkiem. Znaleziony. Staramy się również powiedzieć znaleziony. I pod drugim jajkiem guzik. Guzik. Znaleziony guzik. Jaki jest ten guzik? Jest znaleziony. Bierzemy kolejny kolor i szukamy dwóch kolejnych jajek.
I tak samo zielone, no mówimy zielone, gałęzie, gałęzie. Co my tu mamy za parę wyrazów? Zielone gałęzie. Jakie są te gałęzie? Zielone. Bierzemy kolejny kolor, łączymy kolejną parę jajek. Odnaleziony. Koziołek. Co? Koziołek. A jaki jest? Odnaleziony. Odnaleziony koziołek. I kolejna kredka. Późna. Zima. Jaka pora roku? Zima. Jaka ona jest? Późna. Późna zima. Bardzo dobrze. Teraz będziemy dobierali w pary rzeczy, które do siebie pasują, choć niekoniecznie są identyczne. Najpierw nazywamy, co widzimy. Co to jest? Młotek. A tutaj? Ołówek. Tu mamy kubek. I tak po kolei ustalamy, co widzimy na obrazkach. Następnie łączymy przedmioty w pary. Co połączyliśmy? Połączyliśmy młotek z kluczem. A dlaczego? Czym one są? Są narzędziami. To są narzędzia. Następnie co połączymy? Zgadza się, możemy połączyć filiżankę z kubkiem, ponieważ z obu rzeczy można pić. W ten sposób łączymy wszystkie obrazki w pary. Nazywamy je, mówimy, dlaczego do siebie pasują, ale także wskazujemy różnice między nimi. Mamy nasze kule ziemskie i nasze drzewka. Teraz ułożymy układankę. Kładziemy układankę po naszej lewej stronie, a po prawej będziemy starali się ją dokładnie odwzorować. I tak z rozsypanych elementów układamy po kolei analogicznie kulę ziemską, obok niej drugą i drzewko. Następnie przechodzimy do drugiego rzędu. Drzewko, kula ziemska, I drzewko. I znów nasza ziemia, drzewko oraz ziemia. Świetnie! O naszą planetę można dbać na różne sposoby, ale najważniejsze, żeby nasze odpady trafiały do właściwych koszy na śmieci. Naszym pierwszym zadaniem będzie pokolorowanie odpowiednio naszych koszy na śmieci. I tak, pierwszy kosz to odpady zmieszane. Pokolorujemy go na czarno. Drugi kosz zawiera odpady bio, czyli biodegradowalne. Pokolorujemy go na brązowo. Do trzeciego kosza wrzucamy papier. Kosz jest w kolorze niebieskim. Czwarty kosz jest w kolorze żółtym. Kolorujemy go na żółto i do niego wrzucamy plastik. I ostatni, piąty kosz jest w kolorze zielonym. Do takiego kosza wrzucamy szkło. Kiedy kosze już pokolorowane, patrzymy na nasze obrazki na dole. Pierwszy z nich to butelka. Ta butelka jest szklana. Drugi to karton. Trzeci plastikowy pojemnik. Obok niego leży skórka po bananie. A na samym końcu mamy ości ryby. Naszym zadaniem będzie, idąc od kosza, sprawdzić, co do niego dokładnie wrzucamy. Z boku na naszym obrazku wygląda zza rogu Kazio. Kazio nie wie, jak posegregować odpady. Pomóż Kaziowi i od kosza całą ścieżką poprowadź go aż do konkretnego odpadu. Wtedy i ty dowiesz się, jak prawidłowo segregować śmieci, żeby nasza ziemia była dla nas jeszcze lepszym miejscem. Świetnie! Dziękuję Ci za dzisiejsze ćwiczenia i do zobaczenia!